artykułów na rzecz mieszkańców Jeleniej Góry, którzy są w potrzebie. Chciałbym podziękować tym wszystkim, którzy się zaangażowali w akcję przeciwpowodziową. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie prezydencie. Otwieram dyskusję.
Chciałbym się zgłosić do dyskusji, proszę Państwa, ale chcielibyśmy skorzystać z mównicy, żeby mieli dostęp do mikrofonu, bo mamy merytoryczną dyskusję z panem prezydentem i z włodarzami.
Bardzo proszę.
Zaraz przedstawimy fakty, fakty po faktach.
Bardzo proszę do mikrofonu.
Szanowni Państwo, dzień dobry. Moje nazwisko Marcin Bustowski. Panie prezydencie, chciałbym panu podziękować za ten wyrecytowany, tak naprawdę można powiedzieć, medal kartoflany, który powinien pan sobie przyczepić jako laurkę i jeszcze wielu przedstawicielom spółek miasta. A w szczególności, moi drodzy Państwo, 100 milionów złotych oczyszczalnia miejska poszła pod wodę, dlatego że 13 spółka Wodnik w sytuacji, kiedy był ogłoszony alarm powodziowy, zorganizowała sobie bal pod nazwą Dziki Zachód, którego uczestnikiem był nasz pan prezydent miasta Jeleniej Góry. O godzinie 13 pracownicy spółki Wodnik zostali zwolnieni i polecenie było wewnętrzne, żeby przybyli na to w strojach kowbojskich. Były stroje kowbojskie, były laurki, rozdawanie. Mamy, panie prezydencie, nagranie z całej imprezy. Jak pięknie żeście balowali i tańcowali. I jeszcze pani Kuberka, pani prezes spółki, proszę państwa, dziękuję panu prezydentowi, że przybył, pomimo że mamy stan alarmowy powodziowy. To jest skrajna nieodpowiedzialność. Po drugie, 13 naczelnik sztabu kryzysowego otrzymał urlop, panie prezydencie, w sytuacji, kiedy mieliśmy już, jak pan tutaj w tym przedstawił w swoim dokumencie, 11 informację, że będziemy mieli powódź. To jest jedno. 10 odbył się sztab kryzysowy, który mam nagrany, panie prezydencie, dwugodzinny sztab kryzysowy, gdzie byliście państwo informowani o zrzucie wody z Burkówki, gdzie są podawane rzędne wysokości na rzekach, na Bobrze i że Jelenia Góra pójdzie pod wodę. Nie było żadnych informacji. Dysponuję pismem z OSP, które do pana wnioskowało o workownicę. Już wcześniej napisaliście państwo w piśmie, że nie ma takiej potrzeby, bo nie ma zagrożenia. Proszę państwa, w 1997 roku była powódź na ulicy Grunwaldzkiej. Mój ojciec był właścicielem gruntu, który jest pod Castoramę. W 2006 roku było opracowanie, które zostało zrobione wodnoprawne do analizy, do pozwolenia na budowę. I ja tym opracowaniem dysponuję.
To opracowanie wskazuje, moi drodzy Państwo, że jest brak klap zwrotnych na rzece Bóbr i następuje zalewanie skrzyżowania tutaj w tych okolicach Anieli Krzywoń, tylko i wyłącznie poprzez spiętrzenie wody w rzekach i tymi odpływami deszczówki. Od do tej pory, proszę Państwa, tam nic nie zostało zrobione. Gdybyście Państwo byli odpowiedzialni, a w szczególności Pan, Panie Prezydencie, wykazał się naprawdę tutaj z wielą Pani Radnej, chcieliśmy bardzo podziękować Pani Anetce, że bardzo ładnie Pani Anetko Pani śpiewała, mamy też to nagrane, Pani Radna śpiewała na balu Wodnika. Chciałbym zapytać, Panie Prezydencie, dlaczego z nami nie ma w tej chwili Pani przedstawiciel spółki Wodnik, Pani Kuberka? I zadam Panu jeszcze jedno pytanie. Czy prawdą jest, że przez najbliższe 6 miesięcy oczyszczalnia miejska nie będzie funkcjonowała, dlatego że są zdewastowane właśnie to, o czym Pan mówił, sterownie, laboratorium za kilka milionów złotych, które zostało zrobione, że w tej chwili z różnych punktów w Jeleniej Górze przepompowni wylewa się wszystko do strumieni, gówna płyną mieszkańców. Nawet do dnia dzisiejszego Pan nie zaapelował do mieszkańców Jeleniej Góry, żeby zminimalizowali ilość prania, użytkowania pralek, spuszczania wody w toalecie, co by pozwoliło na uniknięcie klęski, bo proszę pana, jeżeli przez 8 miesięcy gówna będą lały się do rzeki, to będziemy mieli klęskę żywiołową. Nie wiem, czy pan sobie zdaje sprawę i możemy mieć epidemię. Naturalnie pan świetnie powiedział, że nie jesteśmy zagrożeni, jeżeli chodzi o źródła wody pitnej, ale chciałbym panu zwrócić uwagę, że mieszkańcy Karpacza zrzucają gówna do rzeki Bóbr, a przecież ujęcie wody pitnej z wód powierzchniowych odbywa się właśnie, moi drodzy, z Bobru i zrzuca nam gówna jeszcze Szklarska Poręba do Jeleniej Góry, czyli woda, panie prezydencie, nie za bardzo tak naprawdę jest zdatna do picia, a pracownicy sanepidu spotykają się potajemnie ze mną i pewne rzeczy mówią. Tak samo jak mówią pracownicy spółki Wodnik o nepotyzmie, o tym. Ja zastanawiam się, dlaczego pan jeszcze do dnia dzisiejszego nie odwołał z funkcji prezesa tej spółki za 28 625 zł. Moi drodzy, pani Kuberka takie wynagrodzenie ma, plus jej koleżaneczka, która przeszła z Taurona, chyba kuzynka, nie wiem, może kuzynka, nie wiem gdzie teraz na L4 jest, w kadrach. Nepotyzm, mówią pracownicy, mobbing, zastraszanie, a wręcz nawet dysponuję mailem, że jest zakaz ujawniania pewnych rzeczy na zewnątrz, żeby Pustowski się nie dowiedział, nie puścił w mediach publicznych. Więc dobrze, że działa przestępczość w cyberprzestrzeni. Mam nadzieję, że pan Bodnar, pana kolega, przestanie pana kryć z Donaldem Tuskiem i w końcu wezmą się za odpowiedzialność, bo skrajna nieodpowiedzialność pana dzisiaj przyczyniła się w Jeleniej Górze Do utopienia oczyszczalni. A powiem panu dlaczego. Dlatego, że nie było na wale i do dnia dzisiejszego nie ma ani jednego worka, moi drodzy państwo. Nie usypano koparkami od Anieli Krzywoń do wjazdu do oczyszczalni do Lwóweckiej żadnego wału. Wała to żeście zrobili w telewizji. Jeszcze jeden pracownik spółki Wodnik będzie miał z prokuraturą dobre problemy, bo zobaczymy, poudowadniamy jeszcze inne rzeczy. Panie prezydencie, jak długo będzie pan krył swoją koleżankę, panią Kuberkę? Gdzie jest pani Kuberka dzisiaj? Na zdalnym pracuje. Z informacji, jakie mamy, wyleciała z naszego kraju. Czy dziś w sytuacji zagrożenia epidemiologicznego, skażenia środowiskowego, prezes, który jest odpowiedzialny za strategiczną spółkę miasta, nie powinien być tutaj i złożyć wyjaśnienia? Przecież ten pan jeszcze w sombrero w piątek biegał, moi drodzy, po Mazurkowej chacie. Jeszcze przedstawiciele tego miasta w kapeluszach kowbojskich biegali, proszę państwa. To jest skrajna nieodpowiedzialność. Mówią, proszę państwa, o stanie zagrożenia powodziowego, a organizują imprezę. Imprezę za nasze pieniądze. Panie prezydencie, nie za wasze, za nasze mieszkańców. I teraz zapytam pana jeszcze jedną rzecz. Skoro oczyszczalnia nie funkcjonuje, a gówna lecą do rzeki i robią skażenie środowiska poniżej naszego poziomu położenia Jeleniej Góry, czyli Nielesno, Wleń, Lwówek i tak dalej, i tak dalej, czy mieszkańcy miasta Jeleniej Góry będą płacić za ścieki, skoro te ścieki nie są oczyszczane? Bo ja uważam, że my mieszkańcy w tej chwili nie powinniśmy płacić za ścieki, bo przecież nie są oczyszczane. Ja mogę panu pokazać 3-4 punkty. Powiem panu jeszcze lepiej, dzwonią matki z dziećmi. Pan się tu pięknie, świetnie chwali, panie prezydencie. Ale dzwonią matki, że nie mogą doprosić się kontenera. Nie mogą się doprosić kontenera i od tygodnia proszą o kontener, ale pani wiceprezydent ma już podstawiony chyba czwarty kontener. Pan robi przewodniczący wielkie oczy. Składał pan na mnie zawiadomienia do prokuratury. Sztab kryzysowy, o którym tutaj mówiłem, to właśnie w kryzysie, panie przewodniczący Rady Miasta, żeście tu rozmawialiśmy i tu się pytałem, co jest dzisiaj w zasobach sztabu kryzysowego miasta Jeleniej Góry? Jakie są stany rezerw bezpieczeństwa żywnościowego? Szpadli nie macie. Dobrze, że wam Biedronka dała. Co jeszcze macie? Aha, sztab kryzysowy w kryzysie, bo przecież, kurde, poszedł sobie na urlop. Przewodniczący, naczelnik Wydziału Kryzysowego był na urlopie, moi drodzy. A kiedy udałem się po pompę, bo jestem też poszkodowany, 300 metrów powierzchni hali, na 3 metry zalane, udałem się do straży pożarnej, nie ma pompy. Nie ma pompy. Wysłali mnie do sztabu kryzysowego. Obejrzyjcie. Zadaję pytanie, nie ma pompy, a gdzie się udać, a jakie są stany rezerw żywności? Do rzecznika prasowego niech pan idzie, jest to nagrane.
Dwa, panie prezydencie, mówimy tutaj o panu Śledziku. Jelenia Góra tonie, spółki miasta tonią, spółka Wodnik tonie, PSP jest wysłane gdzie? Do pana Śledzika, żeby pompować i ratować prywatny interes pana Śledzika, a nie interesy spółki miasta. Kto wydał polecenie na zadysponowanie wozów strażackich do pana Śledzika? To jest też dobre, ciekawe pytanie. Moi drodzy radni, usłyszeliście o takiej rzeszy tutaj nieprawidłowości tego miasta, że czas najwyższy, żebyście zajęli stanowisko i złożyli stosowne zawiadomienie do prokuratury o niegospodarności. To jest jedno. Ja przygotowuję, panie prezydencie, na pana, na panią Kuberkę i na parę osób jeszcze z tego miasta zawiadomienie do prokuratury. Zleciłem opracowanie takiego zawiadomienia do prokuratury, bo one wymaga faktu. I mam nadzieję, że pana kolega, pan Bodnar, z partii politycznej Prawa Platformy Obywatelskiej przestanie pana kryć. Jeszcze jedno pytanie mam do pana osobiste, panie prezydencie. Rok 2022. Mam na piśmie, co znajduje się w zasobach sztabu kryzysowego. Zadałem panu pytanie na temat rezerw bezpieczeństwa żywnościowego dla mieszkańców Jeleniej Góry. Wtedy odpowiedział pan, Platforma nie rządzi, rządzi PiS. A tym zajmuje się wojewoda. Więc ja się teraz pytam, wojewoda jest z Platformy Obywatelskiej, pana notabene kolega, gdzie są punkty rezerw bezpieczeństwa żywnościowego poza Biedronką, która może pana wesprzeć, a nie wiem, może w zamian za to dostanie zwolnienie podatkowe. I jeszcze jedna rzecz. Czy prawdą jest, panie prezydencie, że pan Śledzik nie płaci podatków w naszym mieście i musimy ściągać je poprzez kwestię egzekucji, w których pan osobiście interweniował, że nie wolno pana Śledzika podawać do egzekucji komorniczych i ściągać mu z konta. Ale Bustowskiemu można. Można większości mieszkańców. Proszę pana, to jest skrajna nieodpowiedzialność. Poobsadzaliście sobie spółki miasta kolesiostwem, nepotyzmem, osobami, które są niekompetentne. Ale na dzień dzisiejszy domagamy się od pana, i to w trybie natychmiastowym, żeby pan odwołał panią Kuberkę. Dość tego, za 28 625 zł, 24 tysiące Rada Nadzorcza Term Cieplickiej. Proszę państwa, to jest skrajna nieodpowiedzialność, dlatego płacimy tyle za wodę. Wiecie dlaczego? Bo się zrobiło ze spółek miasta prywatny folwark Platformy Obywatelskiej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Ktoś jeszcze chciał zabrać głos w dyskusji? Nie widzę. Coś nie mogę wyłączyć. Biuro Rady. Proszę się przedstawić.
Zależy właścicielki z tobą nie ma też.
Jestem dzisiaj tutaj jako przedstawicielka i firmy, i rodziny Włoszczowskich. Nazywam się Sabina Włoszczowska i przyszłam, bo być może Państwo nie wiecie, a sytuacja na ulicy Wiejskiej no jest dramatyczna. Nie jest to spowodowane tylko wieloletnimi zaniedbaniami i miasta, i Wód Polskich, ale również nową sytuacją, która powstała dla nas w zeszłym roku, a mianowicie powstania magazynów do wynajęcia firmy Panattoni, które to magazyny zajmują powierzchnię ponad 5 hektarów i mają ponad 27 tysięcy metrów kwadratowych hal do wynajęcia, hal magazynowych. I mają one tylko jedną możliwość spuszczania wody. I ta możliwość spuszczania wody jest w ilości 42 litrów na sekundę. I cała ta woda spływa rowem melioracyjnym bądź działką pana Adolfa Trzcińskiego w dół ulicy i jest to właśnie ulica Wiejska. Pewnie 42 litry na sekundę nie zalałoby ulicy Wiejskiej, gdyby rzeczywiście w takiej ilości ta woda była spuszczana. Niestety tak się nie wydarzyło. Ilość wody, która pojawiła się w weekend między 12 a 16 września, była zatrważająca, a powierzchnia zabudowy tych magazynów jest ogromna. I niestety mamy na to dowody, mamy na to zdjęcia i nagrania oraz świadków, że firma Panattoni spuszcza na ulicę Wiejską, na tereny zabudowane i niezabudowane oraz na firmy bardzo dużą ilość wody, która jest pompowana dodatkowymi pompami przemysłowymi na działki niezabudowane, co jest karane, co chcemy zgłosić do prokuratury i no, mamy zdjęcia i nagrania, że woda, która zalała naszą firmę na ulicy Wiejskiej pod numerem 52B, była to woda czysta, była to woda klarowna, przejrzysta, nie była to woda ani z żadnej rzeki, ani z żadnej oczyszczalni, ani z żadnego innego miejsca. Była to woda czysta.
Dodatkowo, kiedy powstała cofka z przelewającej się wody z Bobru, ponieważ w wielu miejscach na ulicy Wiejskiej nie ma odpowiedniego zabezpieczenia przeciwpowodziowego, a mianowicie jest zarośnięty cały teren rzeczny i dorzecza rzeki Bóbr. Nie wygląda to jak dorzecze rzeki, wygląda to jak las albo zoo. Świetnie żyją sobie tam bobry, które urządziły sobie tam miejsca do życia. Więcej robią one niż władze miasta czy Wód Polskich, które za to powinny wziąć odpowiedzialność. W wielu miejscach wały przeciwpowodziowe są przejeżdżane ciężkim sprzętem, co obniża ich wysokość na kilkadziesiąt centymetrów i jednoznacznie stwarza zagrożenie powodziowe w kolejnych okresach większych opadów. Zdarzyło się również tak, że przyszliśmy, prosząc o pomoc, miejsce, w którym, panie prezydencie, mówił pan, że były wydawane worki na ulicy Wiejskiej. Niestety już od piątku tych worków nie było. W momencie, kiedy na nas szła największa woda, tych worków nie było, nikt nam nie mógł w stanie pomóc. Jeździliśmy po sklepach budowlanych i sami kupowaliśmy worki, tyle ile było na półkach. W momencie, kiedy zostały zamknięte sklepy budowlane, zostaliśmy totalnie bez żadnej pomocy i bez żadnego wsparcia. Nikt nam nie pomógł, wręcz przeciwnie. W momencie, kiedy przyszła woda, ciężkie sprzęty i ciężkie wozy straży pożarnej jeździły z taką prędkością po ulicy Wiejskiej, że wyrwały nam bramę przeładunkową w firmie. Brama została wyrwana ze ściany i wtedy już wiedzieliśmy, że nie jesteśmy w stanie się uratować, ponieważ rzeka płynęła przez środek naszej firmy. Bardzo prosimy o pomoc w tej sprawie, o wsparcie sprawy, którą złożymy do prokuratury i bardzo prosimy o poinformowanie nas, kiedy odbędzie się spotkanie z Wodami Polskimi, w którym chcielibyśmy uczestniczyć, bo jesteśmy bezpośrednią firmą i poszkodowanym miejscem na ulicy Wiejskiej. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Proszę Ireneusz Łojek. To zgłosisz się jeszcze raz.